To ja, Erwin. Teraz zrobię wam konkurs. Drugi. Może, mówi, raz jeszcze gra. Jest tak, można wygrać znak Juventusu 13-14, Proto Goalstopper tak samo, Petr Czech, Fans Favorite Ignaczewicz, Chiellini, Rising Star Jones, Chamberlain Rising Star, Star Player Bender, Fans Favorite Gonzalez, Limit Llorente, Top mistrz z 13-14 Ruben Jurado, Star Player Ronaldo, Limit Iker i Defensive Rock Campagnaro i Top Master. Jak w tamtym konkursie tylko lajknęła i subnęła Ola.pl i wygrała karty o takie. Bowkera i ten. Ja zawsze, gdy są jacy, ja zawsze dokładam limity. Zawsze. Nie, nie limity, jakieś gratisy. Więc jeśli chcecie coś wygrać i jeszcze coś dołożyć, tak, zalajkujcie, subnijcie i napiszcie: ja jestem. Wtedy oddzielę wam numerek i potem będę zobaczyć, jeśli będzie tylko tak samo jedna osoba, zrobię sobie tak i wpiszę. Ale gdy będzie więcej, wezmę takie i zobaczę i będę losował. I komu się trafi, temu wyślę te karty i zobaczę, jakie się trafiłem. O! I nie zapomnijcie, że jeszcze jest album z naklejkami. O ten. On będzie w gratisie, więc jak chcecie coś wygrać, to on na pewno do was będzie leciał. Więc cześć.